Finał szlachetnej paczki, weekend cudów. W tych dniach wielu potrzebujących osób otrzymuje dary, które zmieniają ich życie. W tym roku w powiecie kutnowskim szlachetne paczki trafią do 32 rodzin. Jak w tym roku wygląda szlachetna paczka?
Niestety mamy pewne obostrzenia nałożone na paczkę. Nie możemy przyjmować darczyńców tak, jakbyśmy chcieli. Musimy mieć wyznaczony grafik przyjęć paczek. No i oczywiście najgorszym, co może być, to jest darczyńca nie może w tym roku jechać do rodziny z paczką. To jest chyba najtrudniejsze. W tej chwili doręczają paczkę tylko wolontariusze. Jesteśmy w środku w maseczkach, w rękawiczkach. Oczywiście zachowujemy dystans. No i niestety nie przebywamy tak długo, jakbyśmy tam chcieli.
Ilu zgłosiło się darczyńców i potrzebujących?
W tym roku nasi wolontariusze odwiedzili 90 rodzin, natomiast 32 rodziny otrzymały pomoc. Także mamy 32 wspaniałych darczyńców. Są to często duże firmy, instytucje, urzędy, ale też osoby prywatne.
Jakie przeważały w tym roku potrzeby?
W tym roku głównie żywność, opał, chemia. Zdarzały się też ubrania, gdzieś tam był potrzebny materac czy łóżko, ale przeważała jednak żywność.